Dobra, część druga. Bo wiesz, jakie ja tam mam problemy, ja tam, wiesz, nie mam zarejestrowanej, tylko 10 minut. Tam dwie części porobię. Oj. No i... No to chodź chętnie, cię przyjmę. Oj. No to chodź tu. Dobra, tutaj sobie pokopię. Będę w swoim żywiole, a ty wchodź już. No wchodź tu i zamykaj. O. Dobra, w tym czasie sobie... Ej, znowu będzie tak, że pewnie zrobię sobie że będę chciała domek mieć. Boże, zaczynam tak samo jak w tamtym, wiesz. Koble. Kop w drugą stronę sobie. Patrz, patrz co ja mam. Czekaj. Wezmę do łapki. O, już mogę nawet sobie jabłko złote zrobić. No jak chcę. Mogę skorzystać... Oj, przepraszam. Mogę skorzystać z piecyka, bo chcę jedzonko upiec. Bo mam dwa te... Mam dwa jedzonka, jedno dla mnie, jedno dla ciebie. Ale nie mam dwóch, ale też mam mało. Puść jakąś muzyczkę. Ale w ogóle tutaj jest mod Jamie United. Spoko. Oj, tu masz twoje żelazo. Mogę dwa węgla? Okej, co? No nie. To jest taka malutka baza wypadowa na razie. Dobra, Gdzie mój crafting? Mój crafting. Mam mój.
Sobie craftuję mój piecyk. <laughs> Mój. Boże, słyszę zombiaczki. Zombiaka właściwie jednego słyszę. Dobra, jestem uratowana. Mam jeszcze 9 mięsek zombiaczka od tego. Nie. No nie zabieraj nic mi. Ja ci żelaza nie zabieram. Cooked pork. No ja też zaraz zginę, nie zabieraj mi mięska. No. Dobra. No pa. Dobra, słuchaj, Seba. I słuchajcie ludzie, jakby co to ja zaraz wracam, muszę na chwilę tylko zejść, bo moja mama wraca z zakupów i muszę jej pomóc. Wiesz co, dla bezpieczeństwa wyjdę z serwera. Bo się boję z tym jednym diaksem. Dobra, ja zaraz będę.